No to co, zaśpiewamy wszyscy? Tak! Takie miejsce jak ze snu znaleźć można tylko tu. Tętnią życiem dzień po dniu. Pietruszkowice. Tu dźwiękiem czystym brzmi przyjaźni ton. Pośród żartów ze wszystkich stron. Tu wciąż się dzieje to i owo. Tu wciąż odkrywasz śmiech owo. Tak tu właśnie jest, daję słowo. Pietruszkowice.
Zrobię to później.
Zrobię to później, zrobię to później. Cały czas to powtarzasz, Bodku. Nie zasłużyłeś na to, żeby iść jutro z nami do kina.
To niesprawiedliwe. Obiecuję, że jutro to zrobię. Proszę cię, mamo. Tropek i byczek już na mnie czekają.
No dobrze, ale masz to zrobić, jak tylko wrócisz do domu. Słyszałeś?
Słyszałem, mamo. Na razie.
Bodku! Ach,
Co to za zamieszanie?
to przez naszego syna Bodka. Ma zadane dużo pracy domowej, a myśli tylko o tym, żeby się bawić z Tropkiem i byczkiem.
Ha, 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 ja w jego wieku byłem dokładnie taki sam.
Haha, patrzcie!
Patrzcie, jak pięknie
Ale
Najwyżej jest mój.
latają.
wysoko! <laughs> Bodku, spróbuj za nim pobiec.
Tylko uważaj, sam nie odleć.
Bodku, a, a czemu twój się wzbił tak wysoko?
<laughs> To proste, wydłużyłem linkę.
<laughs> Gdyby w morzu nie było wody.
Jakie pytanie?
To jedno z pytań pracy domowej, którą panna Łąka zadała nam wczoraj. Jeszcze jej nie odrobiłeś?
Nie, jeszcze nie. No, gdzie moja wczorajsza praca domowa? To nie ta. I nie ta. Haha, tutaj jest. Hmm. No to jedziemy. A gdyby w morzu nie było wody? Co? Więc to jest to podchwytliwe pytanie?
O, już skończyłam.
Mamo, mamo, posłuchaj, <laughs> to naprawdę śmieszne. Gdyby w morzu nie było wody, ryby musiałyby się nauczyć chodzić i biegać. <laughs>
Co to jest, Bodku?
To? E, to takie zabawne pytanie, które panna Łąka zadała nam w pracy domowej.
A, no w końcu zabrałeś się za odrabianie lekcji.
Przecież obiecałem, powiedziałem, że odrobię później.
W porządku, Bodku.
Powiedz, mamo, jak się pisze chodzić?
Dobrze wiesz, że nie powinnam ci pomagać w pracy domowej. Sprawdź w słowniku.
Gdzie? Aha, tak, oczywiście w słowniku. Dobrze, mamo.
Ale mi dużo jeszcze zostało. Nie chce mi się dłużej siedzieć. Zrobię to później. Tylko jeśli... Tylko jeśli mama zobaczy nieodrobione prace domowe, bardzo się zdenerwuje. Lepiej to schowam. Gdzie to schować? Hmm. O, <laughs> tu nigdy nie zagląda. <laughs>
Bodku, kolacja już gotowa!
O, o, Busiu, ale mnie przestraszyłaś.
Przepraszam.
Nie szkodzi. Wiesz, odrobiłem już zaległe prace domowe.
Proszę o uwagę, dzieci. Mam dziś dla wszystkich niespodzianki.
Niespodzianki? Niespodziankę?
Jeśli pani mówi niespodzianka, to oznacza to pracę domową, prawda?
Masz rację.
Proszę pani.
Mam nadzieję, że zada nam pani jakieś śmieszne pytanie.
Ponieważ dziś jest piątek, przygotowałam dwa zestawy. Jeden z wiedzy ogólnej, a drugi z matematyki.
Z matematyki? To jest za dużo, proszę pani.
Uspokójcie się. W poniedziałek wszyscy mają przynieść prace domowe z całego tygodnia.
No dobrze,
Bo tylko nie zapomnij.
Nie zapomnę.
Nie widziałam jeszcze twoich prac z poprzedniego tygodnia. Odrobiłeś je, prawda?
T tak, oczywiście odrobiłem, proszę pani.
Dobrze.
Spójrzcie, w zadaniu matematycznym są też komputerowe rysunki.
Jest zadanie z jajkami.
Które? Które?
Chodź, zobacz.
Jeszcze do nich nie zaglądałem.
Patrz, jest dodawanie z dużą ilością jajek i kurczaków. To jest odejmowanie. Trzeba policzyć, na ilu jajkach nie ma rysunku kurczaka. Zgadza się.
Zgadza się. Kurczaki są śliczne.
Najpierw są trzy piórka.
Jeśli odejmiemy trzy od stu, to będzie dziewięćdziesiąt siedem.
Szybko liczysz, Chrumciu. Popatrzmy na następne. Uuu, tu jest mnóstwo kurczaków.
Policzmy je.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeden,
Dzień dobry, dzieci. Co robicie?
Dzień dobry, panie Kwiku.
Chodź i popatrz na to, braciszku. To nasza praca domowa, naprawdę świetna.
Czy panna Łąka sama to wszystko wydrukowała?
Tak, drukuje wszystko na swoim nowym komputerze, wiesz?
Pokażcie. Panna Łąka jest bardzo mądra, prawda?
Tak.
Będziecie mieli znakomitą zabawę. Teraz rozumiem, dlaczego tak lubisz odrabiać lekcje, Chrumciu. Panna Łąka się o to stara.
To prawda.
Teraz biegnijcie do domu szybko, odróbcie lekcje, bo dziś będą wyświetlane filmy.
O!
Zapomniałem.
Dziś w naszej wsi będą wyświetlane filmy.
Ja też zapomniałam.
Ja też, ja też.
Będzie dużo filmów rysunkowych.
Tak, na razie.
Hej, zaczekajcie na mnie.
A więc panna Łąka nauczyła się pracować na komputerze. Hmm.
Na komputerze. Ha! Zastanawiam się, może gdybym poprosił, to nauczyłaby i mnie. <laughs> Panno Łąko, czy pokaże mi pani, jak posługiwać się komputerem? Och, Kwiku, wiedziałam, że taka mądra osoba jak ty lubi się uczyć. <laughs> Naprawdę? O, tak, mój drogi, inteligentne osoby takie jak ty chcą poznawać nowoczesną technikę. <laughs> Chyba pomyśli, że jestem bardzo mądry. <laughs>
Wszystko w porządku, Kwiku?
O, o, tak, tak, wszystko dobrze, dziękuję.
A nie byłeś za długo na słońcu?
Nie, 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 nic mi nie jest.
A skończyłeś już pracę na dziś?
Tak, już. Muszę tylko pójść po projektor na dzisiejszy wieczór. Jeżeli nie jest pan zbyt zajęty, to może i pan przyjdzie do kina.
Hmm, nie, nie, nic nie rozumiem. Przecież umówiliśmy się, że pójdziemy razem. Myślałem, że właśnie po mnie przyszedłeś.
Co? E, e, oczywiście, tak. No to ruszamy. <laughs>
Kwiku, jesteś w bardzo dziwnym nastroju. Czy na pewno możesz pchać swoją taczkę?
Bez żadnego problemu. Proszę popatrzeć, prosto jak po sznurku.
Hmm.
Ależ w tym pokoju nieporządek. Ile razy każę Bodkowi posprzątać, zawsze odpowiada później to zrobię, później to zrobię. No coś podobnego. To wstyd, żeby na półkach był taki bałagan. I wszędzie kurz. Co to za kartki? Co? Co to takiego? Prace domowe Bodka nie odrobił ani jednej. Moja cierpliwość już się skończyła.
Na razie, byczku.
Cześć, przyjdę po ciebie, jak zjem obiad.
Dobrze, tylko pośpiesz się. <laughs> Pewnie całe Pietruszkowice przyjdą dzisiaj na filmy.
Właśnie.
Jak się spotkamy trochę wcześniej, zdążymy się jeszcze pobawić.
Jasne, no to na razie, cześć.
Do widzenia, byczku. Cześć, mamo, tato, wróciłem do domu.
Wszyscy gotowi?
Już prawie. Zawiąż szalik, Busiu, żebyś się nie przeziębiła.
Nie przeziębię się, babciu, przecież zrobiłaś mi szalik. Jest bardzo ładny i ciepły.
Babciu, a ty się nie przeziębisz?
Nie, kochanie, skądże?
Czy Bodek naprawdę z nami nie idzie?
Cii, przestań już, Busiu.
Przykro mi, Bodku.
Hmm. Hmm.
Posłuchaj, wiem, że bardzo chciałeś iść do kina, ale musisz odrobić prace domowe.
Odrobić? Wszystko?
Tak, jeśli zrobisz to szybko, może zdążysz na film, ale musisz naprawdę się postarać.
Nigdy tego nie skończę, tato.
Skąd wiesz, jeżeli nawet nie spróbowałeś?
Bodku, wszystko przez to, że ciągle powtarzasz, zrobię to później.
Masz rację, kochanie. Ja się nim zajmę, jeśli pozwolisz. Idźcie już, a ja później do was dołączę.
Dobrze.
Bodku, jesteś gotowy?
Ojej, to byczek.
Byczek, tak? Wiecie co? Idźcie razem z byczkiem, a jeśli Bodek odrobi lekcję, to może jeszcze przyjdziemy na główny film.
Tak myślisz?
Tak, pośpieszcie się, bo nie zdążycie na filmy rysunkowe.
My wychodzimy, Bodku, a ty wiesz, co masz robić.
Tak, mamo.
Na razie.
Chodźmy.
Do zobaczenia, kochanie.
Cześć!
Bodku!
Byczek nie może tak długo czekać na dworze. Chodźmy już, Busiu.
Dobrze.
No, Bodku, zabieraj się do roboty. Nie myśl o niebieskich migdałach, bo praca domowa sama się nie zrobi.
Hmm, wiem. No więc zaczynamy. Ha, jeśli pomarańcza toczy się z prędkością jednego kilometra na godzinę...
Mhm, po jakim czasie stoczy się ze wzgórza?
Mm,
Mamo, myślisz, że Bodek zdąży na film?
Nie wiem, Busiu.
Ach, przykro, że musiałaś go zostawić w domu.
Oczywiście, ale trudno.
Te prace domowe są naprawdę łatwe. Jeżeli ja mogę je zrobić, to może każdy. Nie powinny mu zająć dużo czasu.
Właśnie.
Mam nadzieję, byczku.
Tak.
Już obliczyłeś? Ile to jest?
mm, dwadzieścia siedem?
Dobrze! Widzisz, Bodku, skończyłeś kolejną kartkę. Tylko tak dalej, a zdążymy na film.
Mm, nie dam rady, tato, tego jest za dużo. Już nigdy w życiu nie powiem, zrobię to później, przyrzekam. Tato, wpadłem na świetny pomysł. Może pójdziemy na film, a ja skończę pracę domową, jak wrócimy.
Zrobisz ją później?
Nie mogę zrobić później.
Nie, nie możesz.
Ech, dobrze, zrobię to teraz.
To mi się podoba, synku.
Ech, jeśli kawałek sznurka długości